Dzień dobry, Zbigniew Stonoga.
O, cześć Stonoga.
Witam, witam Stonoga, siema, yo.
Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Kurwa Zbigniew, ty.
Dole wazer, żebyś kurwa zdech na raka, ty śmieciu jebany.
Naucz się kultury.
Zamknij mordę.
Co ty mówisz, chamie?
Zamknij mordę.
Słuchaj, odcięty na plecie, ty sobie mordy z nie wycieraj,
Dobra, chyba trzeba kogoś zmutować, dobra. Mutę Zbigniew Stonoga.
Kurwę jebane ty kondonie. Morda tam kurwa, grać dalej, skurwysyn.
Zbysiu, spokojnie, nie pij.
Dziękuję. Nie warto było, kurwa. Nie warto było zrobić nic, co by się... Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
I ty masz chyba 5 klawiatur, żeby to ogarnąć.
Może Zbysiu się przewiezie swoim Ferrari.
No lubię czasami pozapierdalać.
Musisz przedziałkę zmienić.
Puknąłbym ją.
Dobra, ryj tam. Słabe masz bindy i tyle.
Ej, już cię lubię, ty.
Za podgrzewanie się jest banik, wiesz o tym, nie?
Naucz się kultury.
Ja ci też nauczę.
Nie, no chory, zostaw go.
Piękny kurwa jesteś, piękny.
<laughs> Słyszałeś, piękny jesteś.
A to nie ty, Zbychu, chyba, nie? Ty puszczasz tylko.
No to szybki jesteś ty.
Weź później jak Stonoga śpiewa tego. Jedziemy po zioło.
To wy kurwa Polacy. To wy kurwa Polacy.
Ale
To wy kurwa Polacy. To wy kurwa Polacy.
Panie Zbigniewie, czy jest pan Zbigniew? Jest pan Zbigniew.
Poczekaj, bo muszę sobie pazurek przyszczyc, bo mnie się strasznie zadarł.
Zbigniew, mam do ciebie takie pytanie.
A co o tym, o kaczorze myślisz, Stonoga? Jak tam u niego twoje znajomości lecą?
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Ej, a powiedz mi, tylko tyle, nie? Co myślisz na temat PO?
My, kochani, zwykłe polskie społeczeństwo, różnimy się tym od tych tak zwanych elit, że pijemy za swoje, a oni piją za nasze.
Dziękuję.
Dobry ziomek. Wiedzieć. Co z tym Mercedesem, panie Zbigniewie?
A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Z kisem.
Ja kurwa tak.
No fuj podobny.
A powiedz mi, lubisz w anal?
Naucz się kultury.
Dobry typ.
Ej, bo mnie z serwera wyrzuciło przez pi.
To kto?
Naprawdę.
No.
Puknąłbym ją.
Nie, to było dobre.
A jak ja na pana nie głosowałem, to co pan zrobi?
Ale jest pan chamski.
Ale wypraszam za takie słowa.
Piękny kurwa jesteś, piękny.
Zbysiu, powiedz nam, co myślisz o ZUSie?
To wy kurwa Polacy. To wy kurwa Polacy. To wy kurwa Polacy.
Wiesz co to znaczy?
To wy kurwa Polacy.
Ziomek jest dobry, nie?
To jest mój ból.
Zbigniew, zagraj coś.
Zawsze spoko.
Bo grasz jak nob.
Właśnie, nówku.
Dobra, nie znasz, bo się zesrasz. Przez was, kurwa, chuje, nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście kurwa i trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą narodowych kurwów, nieudaczników. Rozumiecie to?
Tak, panie generale.
A wam, kochani, którzy się głosowali na mnie, którzy się wspomagali mnie, dziękuję.
Nie ma za co, komplet.
Nie głosowałem na takiego cwala.
Naucz się kultury.
A to czemu pan jest takim nałogowym masturbatorem? Pan jest anonistą.
Słuchaj, odcięty na plecie, ty sobie mordy stonogą nie wycieraj, bo w tą mordę to ci napluć można. Chcesz nachalać ci w ryj, kurwa jebany ty kondonie? Mordę na kurwa, grasz dalej, skurwysynu.
To jest moim Bogiem, jak nic.
Co jeszcze Zbysiu powiesz?
My, kochani, zwykłe polskie społeczeństwo, różnimy się tym od tych tak zwanych elit, że pijemy za swoje, a oni piją za nasze.
Ja też za swoje piję, kurwa. Mi nie da. Boże. Zbysiu, to kiedy na flaszeczkę się umówimy?
No właśnie, kiedy?
Pijcie, kurwa.
A na kogo będę w końcu głosował?
Nie wiem, jak było z wyborami, ale po tym, co mówi prezydent, to nachodzi mnie taka myśl, żeby poradzić panu temu harcmistrzowi głównemu Polski, że tak rano stanął przed lustrem, przycisnął mocno jaja do umywalki i zastanowił się, co opowiada. A może szklanka zimnej wody?
Nie dziękuję.
Paluchy, analuchy?
Piździe, kurwa. Ja myślę, że to polskie, kurwa, głupie społeczeństwo, te kurwa banda imbecyli, która głosowała na tych kurwów karakanów z PiSu, to jest jakieś kurwa nieporozumienie.
Ja widziałem takie...
Też tak sądzę, panie, też tak sądzę, panie Zbigniewie.
Znaczy wiesz, na PO to w sumie nie byłoby sensu głosować po raz kolejny.
Coś się popsuło, nie było mnie słychać. Powtórzę jeszcze raz.
Co pan chciał powiedzieć?
Kurwa, chuje, nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście chuj warci i trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą
Ale spokojnie, panie Zbigniewie!
nieudaczników.
Panie Zbysiu, tylko spokój nas uratuje.
Co za
Naucz się kultury.
Może
No, niech pan się nauczy kultury. Co pan to?
Co ty mówisz, chamie?
Też wychodzę.
Pozdrawiam was, kochani. Dziękuję za wsparcie. Do miłego.
Wiesz co, zmień kurwa zęby albo stelaż kurwa, czy podpory w mordzie.
Co ty mówisz, chamie?
Rozumiecie?
Widzę kolega niedostrojony życiowo.
Słuchaj, odcięty na plecie, ty sobie mordy stonogą nie wycieraj, bo w tą mordę to ci napluć można. Chcesz nachalać ci w ryj, w kurwę jebane ty kondonie? Morda tam kurwa, grać dalej, skurwysynku. No, miłego dnia, skurwielu.
Jakbyś miał wary rozjebane o komin.
Chcesz pozdrowić publiczność? Jakieś pół miliona cię zobaczy.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
A babcię i dziadka?
Dziękuję, do widzenia, bye bye, sayonara, XD.
Na razie, frajerzy. Trzymajcie się. Ała, się jebłem.
Tak jest dobry.
Ała się jebłem.
Ej, nie no, ja mu dam normalnie VIPa na miesiąc. <laughs> Nie.
Dziękuję.
Ja bym mu już od razu, kurde, wlepił wszystko. <laughs> Ała się jebłem.
Panie Zbigniewie, mógłby pan...
Wypierdalaj za bramę, raz kurwa.
Zajebisty był, mi się podobało. Fajny troll.
Fajne bindy, kolesie.
Tyle bindów to ja nie widziałem nigdy w życiu.